Pani Ola nie jest naszą parafianką, należy do gresko-katolickiej parafii pod się Świętego Krzyża w Męgorzewie. Pasją pani Oli jest wyszywanie. Pani Ola z tego czasu w świetlicy pod cerkwią miała taką okazję, żeby wtajemniczyć inne panie w to, co ona od lat już robi. Zaczęła wyszywać też i młode osoby, które przychodziły na te spotkania. Pani Ola wyszywała wiele ręczników do naszej świątyni. Ręczniki te wiszą na dużych ikonach między witrażami. Pani Ola również pomagała dla rodziców, którzy przygotowywali swoje dzieci do pierwszej komunii. I większość rodziców życzyła sobie, aby co roku dzieci były w takich sukniach z wyszywanką, i zarówno dziewczęta i chłopcy też miały takie muszki wyszywane. I pamiętam, że przez kilka lat rodzice zwracali się do pani Oli z taką prośbą, i ona bardzo chętnie wyszywała dla dziewcząt. Koszulki dla chłopaków, muszki i podejrzewam, że były tam jeszcze jakieś takie stążeczki na świeczkę, też z takim elementem wyszywanym. Czyli paniola po prostu już w naszej parafii zapisała się właśnie takimi, można powiedzieć, złotymi literami, jeśli chodzi o tą tradycję. Z tego co wiem, paniola również prezentuje swoje prace przy innych okazjach w gminie Węgorzewo. Czasami też wyjeżdżała ze swoimi pracami czy do Giżycka na Dni Kultury Ukraińskiej. Też tam któregoś roku widziałem panią Olę i też raz spotkałem ją w wydminach na takiej uroczystości, którą tam nazywają organizatorzy Widłunia i pani Ola po prostu tą swoją pasję życiową Kontynuuje, podejrzewam, z wielką radością i satysfakcją. No i na korzyść wszystkich, którzy mieli okazję nabyć może u niej czy ręcznik wyszywany, czy wyszywaną koszulę dla swego dziecka, czy może nawet i dla osoby dorosłej. W naszej parafii w 2011 roku podjęliśmy taką decyzję, że tą płaszczyznę, którą mamy w tej chwili, Daliśmy do renowacji i taki artysta z Ukrainy odnowił tę płaszczennicę i ponieważ jest to płaszczennica malowana w całości i za każdym razem, kiedy my ją używamy na Wielki Piątek przy procesji, farby te pękają i my prosto podjęliśmy decyzję, że jeśli zrobimy renowację tej starej płaszczennicy, to ona zostanie dla nas jako pamiątka i podjęliśmy też decyzję że jeśli ta paszzenica zostanie taką pamiątką w parafii to drugą którą będziemy używać będzie to paszzenica wyszywana i, i też już inne parafie na Warmii Mazurach mają takie płaszczynice. Ja w jednej parafii już widziałem taką płaszczynicę i podpowiedziałam Radzie Parafialnej, że jeśli mają takie życzenie, to poprosimy panią Ole, żeby ona podjęła się tego trudu. I w 2012 roku pani Ola zgodziła się na to. Wokół panioli zebrało się grono kobiet, które szukały odpowiednich kolorów. Mieliśmy wzory, do których. Wracaliśmy e, wzory innego z księży, który na Ukrainie mieszkał. Mieszka oj, ojciec Bożejowski, taki starszy kapłan, który zmarł mając e, grubo ponad 100 lat. Jego pasją było wyszywanie, i podejrzewam, że ten wzór płaszczyzny to my od niego e, gdzieś tam zdobyliśmy poświętemu poszczedyciu, jaką podeszywała nasza parafianka pani Ola Wstachy. To jest pracę pani Oliw, jaka trwała m.in. cały rok. Piszczo-poświęczeniem poszczedycji pojawiło się funkcja za przesłuchalność. Potem będziemy procesy, procesje chresko, i wyj wyj wyjdę z tym wreszcie, tak się nie radę, jak kaszy, dziką do Помоліся, Господи Боже наш, Ти щас творим чоловіка нам безподобала свою, а коли ж він через тивосу свою первісту природи слава, ти через хім'я Христа Твого, що прийняв тига треба і стала своїм чоловіком, помилився в первій суперся. через округу я водою і богословення от ця і сина.

Pani Ola, proszę o to, jeszcze raz. Pani Ola.